Dzień dobry, nazywam się Leszek Buczak, witam Was w 14 z 30 filmów z wyzwania Serwaka. Dzisiaj krótko na temat planów, ich realizacji, a w zasadzie bardziej na temat formułowania ich założeń. Z pomocą idzie mój nauczyciel Ray Edwards, który wymyślił akronim BAM do realizacji planów. W języku polskim bardzo często mówimy, że mamy plan A, no i mamy plan awaryjny, czyli plan B. Ray Edwards dołożył do tego jeszcze trzecią literkę, w ten właśnie sposób powstał BAM. B, czyli najniższy poziom realizacji, pochodzi od base, czyli taki zupełnie podstawowy. Trzeba w nim założyć, że będzie nie gorzej niż było dotąd. Czyli jeśli na przykład mówimy o odchudzaniu, to że w tym roku nie przytyjemy. Wiadomo, że bardzo często to już jest fajnie. Jeśli będzie nie gorzej niż było, to już jest dobrze. Plan A, czyli ten taki plan no, najczęściej formułowany jako jedyny plan i on, no, w języku polskim mówimy plan A. Ray Edwards wymyślił, że jest to skrót od literki Amazing, czyli byłoby wspaniale, gdyby się udało. I to jest plan właśnie taki, który zakłada realistyczny wzrost. Realistyczny, bo oparty na tych założeniach planu, które poczynimy. Bo też nie może być tak, że ten plan będzie taki zupełnie no, z czapy, że weźmiemy sobie gdzieś tam, wymyślimy, że nie wiem, schudniemy 30 kilo i będziemy robić wszystko, żeby tak zrobić. Nie, no musimy ułożyć plan treningowy, musimy ułożyć dietę i według tego nam wyjdzie, że w ciągu roku jesteśmy w stanie zrzucić ileś tam kilogramów. Przy jakimś normalnym poziomie ćwiczeń, przy normalnym poziomie zaangażowania i to jest właśnie ten nasz plan A i będzie wspaniale, jeśli uda nam się go zrealizować. Ostatnia literka M od Miracle, czyli cud. Będzie cudownie, jeśli uda nam się zrealizować i tutaj już rzeczywiście stawiamy bardzo ambitny plan. To znaczy zakładamy, że będziemy podchodzić bardzo mocno do treningu, bardzo restrykcyjną dietę wprowadzimy, będziemy bardzo mocno się tego pilnować. No i będzie cudownie, jeśli nam się to uda, a jeśli nie, no to mamy w odwodzie jeszcze dwie literki. Także trzymam kciuki, żebyście realizowali plany M. No, jeśli nie, to plany A, a w najgorszym wypadku plany B. Mam nadzieję, że takie podejście do sprawy spowoduje, że większość waszych planów będzie realizowana. To tyle na dzisiaj. Zapraszam jutro. Jutro będę chciał przedstawić, w jaki sposób sformułowałem swój pierwszy lejek sprzedażowy. Mam nadzieję, że uda mi się to fajnie pokazać. Dziękuję bardzo, zapraszam i pozdrawiam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Uśmiechnij się, cześć.